Witam wszystkich w kolejnym odcinku w spotkaniu z Agnieszką z delikatesów Fettine na ulicy
Kalwaryjskiej.
przy przystanku dwa.
<laughs> Smolki. Żadnego dwa. Smolki po prostu.
Smol, po prostu. Ale tamten napis widzę, dlatego się mylę. Ale dzisiaj, po tym wczorajszym odcinku wędlinowym, e, jest deser.
Okej. Na pikantnie.
I to jest to, co lubię.
<laughs> Najbardziej.
I co zaproponujesz takiego włoskiego?
Włosi na święta jedzą przede wszystkim dwa rodzaje ciasta. Pandoro, czyli babka piaskowa, i panettone, czyli babka drożdżowa. To są dwa podstawowe ciasta, gdzie każdy Włoch u siebie w domu musi mieć. Dzisiaj na spróbowanie przyniosłam, nie będziemy jedli panettone, ponieważ panettone najczęściej z rodzynkami i ze skórką pomarańczową, których rzeczy nie znoszę i muszę wszystko wydłubywać.
No to nie miałoby sensu rzeczywiście.
<laughs> Dokładnie, więc przyniosłam Pandoro, takie malusie, babkę piaskową, którą można jeść na różne sposoby. Pierwszy sposób to po prostu bierzesz sobie kawałek ciasta i jesz tak sam, jaki jest.
Okej, no to czyli po prostu babka sucha tak zwana.
Mhm. Bardzo dobra, na przykład ja lubię czasami zjeść sobie na śniadanie, do kawy, nie robić żadnego chleba, żadnych kanapek, kawałek ciasta, kawa na śniadanie, nie jest załatwione. Ale Włosi oczywiście lubią sobie dogadzać, czyli sobie, że tak powiem, stuningować każde ciasta. I ponieważ na przykład ja nie mam Nutelli, bo Nutelli nie lubię, ale żeby sobie stuningować ciasto, przyniosłam takie, taki krem z włoskich orzechów z Sycylii sprowadzany. I wtedy bierzemy kawałek ciasta i sobie smarujemy takim kremem.
Mm.
O, i wtedy to od razu lepiej smakuje.
<laughs> Mówisz.
<laughs> Mm, mm. Jezu, jaki ten krem jest dobry.
Ym.
<laughs> Mm, mm. Pycha jest ten krem.
Mhm.
Mm. No.
Mhm. Hmm.
Mm.
No na pewno nie jest tak słodki jak Nutella.
No właśnie, Nutella dla mnie osobiście byłaby za słodka.
Mhm.
Zamówiłoby mnie po jednym kawałku ciasta, a ten orzechowy jest po prostu przepyszny.
Ale to z jakich orzechów mówisz?
E, to jest z orzechów e, laskowych.
Laskowych.
Mhm.
Tak, przypomina troszkę taki nugat, coś ala takiego właśnie.
No, ale bardzo dobre. Ja czasami jak robię sobie omlety na śniadanie,
Mm.
To omlet, wiesz, jest na zdrowo, z bananem i tak dalej, ale potem trzeba dodać odrobinę jeszcze takich rzeczy niezdrowych.
Mm.
Wchodzi jak złoto.
Moim zdaniem to jest bardzo zdrowe, bo jak to są sycylijskie orzechy, to <laughs> bardzo zdrowe.
<laughs> Tak, <laughs> na pewno. Mm. O, dobra.
Mm.
Pyszne to było. Mm.
Ale widzę, że dużo masz tych takich wariacji na ten temat.
Dokładnie, bo Włosi oczywiście nie byliby sobą, gdyby nie powymyślali, więc jest, jest z kremem, kremem pistacjowym, jest, są z czekoladą, są przekładane na przykład z czekoladą i z gruszką, oczywiście z całymi pistacjami.
I tutaj widzę tak jakby abażur na lampę, to samo.
<laughs> No bo wiesz, Włosi, Włosi to jednak potrafią zrobić piękne rzeczy, piękne opakowania, nieważne co jest w środku, ale popatrz, jak pięknie wygląda.
Tak, tak. To jest...
I coś takiego na prezent to po prostu
I plus ten krem.
plus ten krem. Ta, oj tak, w pakiecie.
<laughs> Tak.
<laughs> W pakiecie. Dobra, a teraz jeszcze spróbujemy dodatkowej rzeczy. E, wiadomo, że Neapol słynie z tak zwanych bab, czyli z takich jakby bab drożdżowych, tylko troszeczkę innych, to się nazywa baba.
Okej.
I tu mam takie specjalne opakowanie takich małych babek, tak to powiedzmy, które są jakby robione na sucho, bo oryginalna baba wiadomo, że jest nasączona alkoholem. I można nawet powiedzieć, że jest więcej alkoholu niż baby w tych całych ciasteczkach. Więc tutaj przyniosłam specjalnie te suche baby. I co prawda nie mam rumu, bo za rumem nie przepadam, ale może być jeszcze inna wersja z limoncello. Za limoncello akurat przepadam.
Ale ja widzę, że tutaj po włosku baba to też jest baba.
Tak, baba to też jest baba. I teraz zrobimy tak, że nalejemy sobie to limoncello. O, o, o.
O matko, przecież to jest już... To, to jest...
<laughs>
Będziemy się musieli wyspowiadać z tego.
Gdzie tam się spowiadać? I teraz trzeba, przepraszam, że tak palcami, ale niech one się trochę nasączą w tym limoncello. Ja myślę, że one powinny się tak, wiesz, moczyć co najmniej z pięć, dziesięć, piętnaście minut, ale my tu nie mamy czasu na wizji. Więc ja, że tak powiem, zrobię eksperyment. Mm, mm.
A bo to jest chrupiące i rzeczywiście to jest tak specjalnie, żeby się...
Tak. Nie, to powinno poleżeć dłużej, żeby to się naprawdę nasączyło.
Mhm.
Ale Jezu, jakie dobre to limoncello.
Też zaskakujące, że to nie jest za słodkie, kurczę, naprawdę.
Nie, no bo to też jest baba drożdżowa. I ona w sumie to taka słodka nie jest.
Mhm.
I prawdę mówiąc, w oryginalnej babie słodyczy dodaje ta ogromna ilość słodkiego alkoholu, bo rum jest w sumie słodki, limoncella też jest słodkie.
Czy jestem zaskoczony, bo w polskich babach dodaje się dużo e, cukru, mi się wydaje. I, i samo ciasto jest już słodkie, a tutaj...
Mhm. Mm. Ono właśnie, jak, jak ktoś ma ochotę na coś słodkiego, ale nie za bardzo słodkiego, to te małe baby też będą fajne, bo zaspokoją ten taki głód słodyczy, ale nie cukru.
Mhm. Tak.
Tylko tutaj ja bym to dał, nie wiem, tak na pół godziny.
No tak, żeby się porządnie nasączyło, tak jak powiedziałam, nie, nie mamy teraz czasu, ale przyjmijmy, że jakby się to wzięło do domu i by się jutro zjadło.
Mhm. Mhm.
Ja pamiętam, jak ja zjadłam pierwszy raz swoją babę, to ona po prostu prawie, że wyciekał ten alkohol z niej.
Tak, bo ym, ja widzę, że to ciasto jest bardziej takie chrupiące i twarde chyba pod to, żeby specjalnie jeszcze dołożyć jakiś...
Tak. Jakby było za miękkie, nalałoby się za, trochę alkoholu, to ono by się rozciap-, rozciapciało.
Mhm.
Zrobiłoby się po prostu miazga z tego ciasta. A jak ciasto jest bardziej suche, nie nasączy się dużą ilością alkoholu, to ono będzie wtedy tak fajnie wilgotne.
Okej, nie lubisz rumu, ale rozumiem, że limoncello, kultowe limoncello, oni też Włosi do tego dodają.
Tak, Włosi też robią z limoncello, a limoncello, lim, dobre limoncello nigdy nie jest złe. <laughs>
A to białe?
A to białe to przyniosłam, żeby tak na, na zakończenie, jak już tak idziemy na słodko-deserowo. To jest znowuż meloncello, zrobione przez mojego przyjaciela własnoręcznie. Czyli też taki likier, tylko zrobione z melona. Ma rewelacyjny smak. Na szczęście nie za dużo procentów, ale też nie za mało.
Rzeczywiście konsystencja zupełnie inna niż adwokat, rzadsze jest.
Wiesz, to rzadsze jest, bo na przykład jak y, to jest zrobione, że tak powiem, ręcznie. Czasami są takie y, likiery, które kupuje się w sklepie, to one są troszeczkę mechanicznie zagęszczane i tak dalej. Tutaj po prostu jest tylko spirytus, cukier, mleko i melon. Melon oczywiście przywieziony z Włoch. Także y, serdecznie zapraszam, wypijemy za zdrowie, <laughs> za te święta i ten nowy rok, jak już taki świąteczny odcinek.
Ale nie spodziewałem się, że to będzie melon, bo myślałem, że to będą właśnie jajeczne aromaty, a...
Nie, nie, to jest akurat z melona. Ja robię też z pistacji, ale z melona lubię najbardziej.
Ale to już jest frykas, już nie, nie do kupienia.
To akurat wyjątkowo to nie, ale wiesz co, miałam meloncello, tylko oczywiście poszło wszystko w ciągu dwóch dni. Także następnym razem, jak będę wracała z Włoch, przywiozę następny.
No to zdrowie Włochów i delikatesów, Fettine.
Tak jest. <laughs> I zapraszamy serdecznie wszystkich.
Spróbujmy.
Mm.
No powiem Ci, że będę um, schematyczny, ale znowu jestem zaskoczony, bo nie wiedziałem w ogóle, że jest coś takiego jak meloncello. I to jest najbardziej zaskakujące, że to jest jakby połączenie mleka, że to jest...
Mhm.
To, to nie są te cytrusowe nuty takie właśnie, jak są różnego rodzaju melony, tak? I z tropika?
Ja akurat lubię z melona, bo melon jest taki, nie jest za słodki i jest taki, że tak powiem, wilgotny, jak się go je. I jak się właśnie pije to meloncello, to też ten likier cię nie, nie, nie zatyka tą słodyczą, tylko właśnie czuć tego melona, który jest taki bardzo jakby, nie wiem, nawodniony.
Mhm, tak. Tropik, ale to jest taki tropikalny aromat mm, z mlecznym miksem.
Tropikalne smaki.
Bo akurat limoncello robi się bez, bez grama, robi się po prostu na wodzie i cukrze i na spirytusie, a akurat y, mel, meloncello robi się z odrobiną mleka, ale pycha.
Połączenie niecodzienne dla mnie. Zaraz chyba przyjdę do domu, kupię melona, zanurzę go w mleku, zrobię jakiś miks. Ale,
A słońce to trzeba co najmniej tydzień odczekać, bo to musi się namoczyć w tym spirytusie, żeby nabrało smaku.
ale jest bardzo dobrze ułożone. Ile to jest macerowane?
Powinno to leżeć koło tygodnia. Yy, to chyba leżało nawet dwa tygodnie w spirytusie.
Tak nie wiem, szesnaście procent alkoholu bym tutaj...
Ja tak myślę, szesnaście siedemnaście z reguły coś takiego ma.
Coś koło tego, no.
Nie, nie mierzyłam, bo to wiesz, metodą domową, więc nie mierzyłam procentów, ale dobre wyszło.
Mhm. Świetna, świetna rzecz. I, I rzeczywiście postawiłbym to wyżej niż limoncello, bo limoncello już się tak może trochę przejadło.
Mhm, przepiło. <laughs>
Przepiło właściwie. A meloncello, no będziesz miał jakąś dostawę tego, limoncello, tego meloncello.
Meloncello, no to następnym razem jak pojadę do Włoch. Nie wiem kiedy, ale pojadę na pewno.
Ale na Instagramie możecie śledzić Agnieszkę, bo tam e, coś tam pokażę.
Zawsze pokazuję, jak ja, jak jeżdżę, to zawsze robię relacje, więc można oglądać moje podróże, moje zakupy, różne przygody i tak dalej.
E, no i z racji tego, że mnie już się miesza i myli limoncello z meloncello, <laughs> musimy kończyć, bo ja mam słabą głowę, e, więc ja sobie biorę jeszcze ten krem. No a ty pożegnaj się, bo
No to ja mówię do zobaczenia. Zapraszam serdecznie do delikatesów. Z tego, co szybko opisywaliśmy, może tylko parę najważniejszych produktów. Na pewno mam ich o wiele więcej, także serdecznie zapraszam. I z racji tego świątecznego odcinka, wesołych świąt. Jak się nie zobaczymy, szczęśliwego nowego roku <laughs> i wszystkiego najlepszego. Do zobaczenia.